KręcimyInowrocław.
Siema, moi drodzy widzowie, z tej strony Jacob i dzisiaj pytam się mieszkańców Inowrocławia, jaki jest według nich największy film wszechczasów. Jakie były odpowiedzi? Oglądajcie koniecznie. Więc jaki jest według Pani największy film wszechczasów?
Największy film wszechczasów.
Taki, który pierwszy przychodzi Pani na myśl.
Nie wiem, pierwszy mi przyszedł Mission Impossible.
A dlaczego akurat Mission Impossible?
Nie wiem, chyba dlatego, że ostatnio oglądałam Top Guna i tak mi się od razu z Tomem Cruise'em skojarzyło.
Dla mnie zdecydowanie Harry Potter.
A dlaczego Harry Potter akurat?
Można powiedzieć, że w sumie z nim dorastałam. Tak naprawdę pierwsze odcinki wychodziły, jak byłam mała, i tak naprawdę te odcinki razem ze mną rosły, powiedzmy, wychodziły. <laughs>
Czterej pancerni i pies.
A dlaczego akurat ten?
Bo byłem w wojsku w czołgach.
Jaki jest według Ciebie największy film wszechczasów?
A moim zdaniem największy film wszechczasów to trzecia część Star Warsów.
A dlaczego akurat to?
Nie wiem, po prostu dużo emocji, dużo się tam dzieje.
Jaki był największy film wszechczasów, który oglądałeś?
Władca Pierścieni.
A dlaczego akurat Władca Pierścieni?
Bardzo lubię fantasy. I to był taki początek mojej jakby przygody z filmami fantasy.
A jaki jest według Was największy film wszechczasów? Dawajcie koniecznie swoje typy w komentarzach, a my chętnie poczytamy. Siema i miłego dnia.